Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was na zakupy kosmetyczne, sporo pielęgnacji, coś tam znajdzie się też z kolorówki. No i zaczniemy może od zamówienia internetowego z Indigo. Tak kusiły mnie jakieś pyłki, kusiły, kusiły, ale wiecie, długo było wszystko pozamykane, wszystkie te wyspy u nas też były zamknięte, więc siadłam do stron internetowych, zaczęłam coś tam szukać. No i oczywiście skusiłam się na efekt syrenki. Efekt syrenki znam, bardzo mi się to podobało. Kiedyś jak chodziłam jeszcze do kosmetyczki, to też właśnie kładła mi dziewczyna taki pyłek na paznokcie, więc stwierdziłam, dobra, kupimy, zobaczymy. Czas nauczyć się troszkę innych jeszcze rzeczy na paznokciach, nie tylko zwykły lakier i tyle. Więc mam efekt syrenki, ten taki klasyczny, ale mam jeszcze jeden efekt syrenki w kolorze różowym. Tego jestem mega ciekawa, myślę, że na ciemnym lakierze może być fajny efekt, no ale to wiecie, jak pomaluję paznokcie i zrobię, to będę wiedziała, czy to się rzeczywiście u mnie sprawdza. No i jeszcze jeden pyłek, który mnie skusił i to jest pyłek Snow. No i powiem Wam, że moja córa raz tego użyła i mówi, mamo, efekt średni, taki, wiecie, dziwny był ten paznokieć, nie błyszczący, tylko taki właśnie jakby chropowaty, jakby efekt, nie wiem, mchu, można powiedzieć, był na paznokciu. Więc no zobaczymy, może na ciemniejszym lakierze będzie to lepiej widoczne. Natomiast no nie szczególnie po pierwszym zastosowaniu moja córa była zadowolona, więc zobaczymy na dłuższą metę. No i z Indigo mam jeszcze krem do dłoni o zapachu matrioszka, tu jest sześćdziesiąt mililitrów. I powiem Wam, że kremy z Indigo bardzo mi się zawsze zapachowo podobały, bo właśnie też moja kosmetyczka stosowała właśnie po zakończonym malowaniu krem właśnie na dłonie z Indigo, więc zobaczymy, czy przypadnie mi do gustu, jak będę go używać, tak wiecie, codziennie. I trzy produkty do paznokci z Semilaca, również zamówienie internetowe. Pierwszy to jest podstawowa rzecz, to jest top, to jest ten No Wipe, bez przecierania. Bardzo fajny produkt, ja już mam na wykończeniu swój, więc musiałam kupić kolejne opakowanie. No i mam jeszcze dwa lakiery do paznokci. Jak już stwierdziłam, że zamawiam top, no to nie będę zamawiać tylko jednego produktu i wezmę sobie jakieś lakiery. I pierwszy to jest Diamond Ring sto czterdzieści cztery, przepiękny lakier. Oczywiście ja już go musiałam namazać na paznokcie, bo nie mogłam wytrzymać. Piękny efekt srebrny, to jest taki dość gruby lakier, że tak powiem, dość gęsty, ale wygląda przefantastycznie na paznokciach. Bardzo mi się ten efekt podoba, także jestem mega zadowolona z tego koloru. No i drugi kolor to jest zero czterdzieści siedem Pink Peach Milk.
I chciałam właśnie coś w takim kolorze różu, więc zobaczymy, jak się to sprawdzi, bo tego jeszcze nie używałam, jeszcze nie wiem. Myślę, że ten pójdzie w następnej kolejności, jak będę robiła sobie paznokcie, bo takich, wiecie, ciemnych lakierów, jakichś granatów, brązów, czerwieni mam, a takich jaśniutkich mi brakuje, a ja lubię od czasu do czasu właśnie takie jasne paznokcie, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Będąc ostatnio w Rossmannie po mój ulubiony dezodorant, jakim jest Nivea, oczywiście kupiłam kolejne opakowanie, ja muszę ten produkt mieć w swojej codziennej pielęgnacji. Skusiłam się na dezodorant Secret. Powiem Wam, że kiedyś, kiedyś bardzo często używałam ten produkt i świetnie się u mnie sprawdzał. Tu jest wersja w sztyfcie. Tak naprawdę to nie wiem, czy jest jakaś kuleczka czy coś. W każdym razie tam były trzy czy cztery zapachy. Zastanawiałam się, który wybrać. Skusiłam się na konwaliowy. Jeszcze go nie używałam, więc nic więcej w tej chwili Wam powiedzieć nie mogę. Ale jestem mega ciekawa, czy produkt jest taki, jaki był kiedyś, czy coś się zmieniło, ale oczywiście w denku dam Wam znać. Kolejna rzecz z Isany. Sól do kąpieli, jak wiecie, to jest moja ulubiona lawenda z wanilią. Ta saszetka jest na dwie kąpiele, barwi wodę, woda jest zmiękczona, przyjemnie pachnie w całej łazience, więc ja zawsze muszę mieć taki produkt u siebie. No i mam jeszcze jedną rzecz z Isany i to jest mydło takie uzupełniające, siedemset pięćdziesiąt mililitrów, zapach tropikalny mango. W tej chwili mam na dole już właśnie dolane do dozownika do, z mydłem, bo mam drugie opakowanie. Jest bardzo delikatny zapach, nie pieni się zbyt mocno, ale myję ręce i o to chodzi. Jeszcze jedno mydełko, ale tym razem mydło już nie w piance, tylko kremowe z Cien o zapachu migdałów. Bardzo pięknie pachnie, bo ja takie mydełko już kupiłam wcześniej mojej mamie. No i wiecie, mieliśmy okazję używać i zapach zostaje na dłoniach, co mnie mile zaskoczyło. Mydło jest dość gęste, dość wydajne, przepięknie pachnie, więc dla odmiany mamy takie mydełko w, do mycia dłoni. Z B S, tej marki takiej tańszej w Lidlu, kupiłam sobie wodę perfumowaną Botanical. Jak wiecie, ja od czasu do czasu lubię takie tanie wersje zapachowe perfum, takie właśnie, wiecie, na co dzień. Natomiast mam jedną ulubioną wersję zapachową z Lidla, to jest Suddenly. Tamten zapach jest dla mnie fantastyczny i właśnie go mam w tej chwili i używam. Ale właśnie pojawiło się kilka nowych zapachów, były testery, więc coś tam, wiecie, powąchałam. Natomiast ten mi się najbardziej spodobał, ale jak będzie na dłuższą metę, to się dopiero okaże, no bo jak wiecie, ja czasami po trzech, czterech używaniach produktu, e, już go po prostu nie lubię, już się z nim męczę, więc zobaczymy, czy ten przypadnie mi do gustu. Coś do włosów, mamy tutaj z rzepy z Joaśki, wcierkę. Podejrzewam, że będzie trochę śmierdzieć, ale to nic. Tu jest tylko sto mililitrów, natomiast y, zobaczymy, czy produkt sprawdzi się na mojej skórze, czy włosy będą wzmocnione, czy przestaną wypadać, ale to oczywiście w projekcie Denko dam Wam znać, czy produkt się sprawdził, czy niekoniecznie. Z Biotanic skusiłam się na tonik różany, tonik oczyszczający, on jest z kwasami chyba A H.
Nie, tak, dobrze mówię, kwasy owocowe A H. Tu jest sto pięćdziesiąt mililitrów, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja z tej serii kosmetyki Biotanic bardzo lubię, więc mam nadzieję, że tonik też przypadnie mi do gustu. Rzecz z kolorówki. Puder brązujący z My Secret, dla mnie chyba najlepszy bronzer. Jest fajny, jest matowy, bez żadnych drobinek, bez żadnych brokatów. Bardzo ładnie wygląda na policzku przez cały dzień. No i w moim już niestety takie spore denko się pojawiło, więc musiałam podejść do natury, bo tylko tam u mnie ta szafa z My Secret jest, więc mam kolejne opakowanie i na pewno z przyjemnością zużyję. W Hebe przy kasie skusiłam się na taki ogromny peeling do ciała, peeling solno-olejkowy. I to jest peeling z kwasem, nie kwasem, o zapachu limonki z olejem kokosowym i z minerałami z Morza Martwego. Duże opakowanie, bo tu jest sześćset sześćdziesiąt gramów. No i mam tylko cichą nadzieję, że ta tłusta, oleista forma nie będzie mocno obklejała skóry. No ale oczywiście dam Wam znać. No i tu jest jeszcze, widzę co, e, konopie. Także mam nadzieję, że zapach będzie przyjemny. Były chyba tam dwa zapachy. Drugi ten był taki bardziej słodkawy, landrynkowy, więc wzięłam sobie właśnie tą limonkę. No ale dam Wam znać w projekcie Denko, czy produkt przypadł mi do gustu. No i tak patrzę, co mi tu jeszcze zostało. Odżywka do włosów z Gliss Kur. Skończyłam opakowanie, przefantastyczna odżywka, przepięknie pachnie, włosy są mięciusieńkie, wygładzone i to jest ta odżywka do rozdwajających się końcówek włosów, która ma niby scalać. No nic takiego za bardzo to nie widzę, żeby odżywki działały, ale samo nakładanie i nieobciążenie włosów i to, że włosy są właśnie miękkie i ładnie się rozczesują, to już jest dla mnie duży plus, więc mam kolejne opakowanie i z przyjemnością zużyję. Coś do makijażu, w sumie baza pod makijaż z Eveline Cosmetics. Przyjemny produkt, to jest moje chyba, nie wiem, czwarte, piąte opakowanie. Baza rzeczywiście ładnie wygląda na skórze, ta skóra jest delikatnie rozświetlona, wygładzona. No i mam wrażenie, że makijaż trzyma mi się też zdecydowanie dłużej. Bardzo przyjemny ma kolor, bo taki beżowo-mleczny. Ładnie się rozprowadza, szybciutko się wchłania, więc ja ją uwielbiam. Oczywiście na dole w łazience mam opakowanie, które w tej chwili używam. Skusiłam się na coś z Victoria's Secret. To się też pojawiło w Rossmannie. Tam były wody, takie mgiełki perfumowane. W sumie było pięć, sześć może zapachów. Ona w tej chwili była na lepszej cenie, bo tak to chyba około osiemdziesiąt złotych kosztuje. Ja zapłaciłam pięćdziesiąt. Oczywiście zapachowo nie znam. To było tylko, że Love Addict. Jestem mega ciekawa. Tu jest Wild Orchid, więc może być taki dość ciężki zapach. No ale mi to, wiecie, osobiście nie przeszkadza. Było naprawdę sporo różnych. Stałam przed tą półką, stałam, nie wiedziałam, co mam wziąć, nie chciałam, wiecie, otwierać tych produktów, psikać, wąchać. No i w sumie wzięłam zapach w ciemno, więc nawet nie wiem, czy będzie mi się podobał, czy nie. No ale to się okaże. No i mam jeszcze pędzelki. Dwa zestawy pędzelków z Kilis. Szukałam coś właśnie, żeby pędzelki dokupić sobie do cieni, bo coś mi tam brakuje.
No i muszę Wam powiedzieć, że do tych brzoskwiniowych już się dobrałam. I są tak mięciutkie i są tak fantastyczne, że to jest po prostu mistrzostwo świata. Bałam się, że będą, wiecie, jakieś tam twarde czy coś, ale one są tak mięciutkie i tak przyjemne do skóry. Idealnie będzie się tutaj, wiecie, cień rozcierało. Także przepiękny pędzeleczek. No i drugi jest też mięciusieńki, czy właśnie do wklepywania cienia na powiekę. No powiem Wam, że jestem mega zaskoczona miękkością tych pędzelków. Tu mam drugą kolekcję, troszkę inną. Także mam nadzieję, że produkty się u mnie sprawdzą. Cena około osiemnaście do dziewiętnastu złotych. Powiem Wam, że całkiem sporo właśnie pojawiło się różnych pędzli właśnie w Rossmannie. Także jak macie ochotę i potrzebę, to możecie tam zaglądnąć. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy kosmetyczne. Mam wrażenie, że gadałam i gadałam do Was, że nie wiadomo ile tych zakupów. No ale wiecie, ja jestem gaduła, lubię sobie do Was pogadać. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, przysyłam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!